Cześć, nazywam się Ksawery Kargul i zapraszam Cię na mój nowy kurs. Na pewno zdajesz sobie sprawę z tego, że PHP to chyba najpopularniejszy język tworzenia dynamicznych internetowych aplikacji. Tysiące serwisów zawdzięcza swój sukces właśnie PHP, a programista, który dobrze opanował tą technologię, nigdy nie będzie miał problemów ze znalezieniem zatrudnienia. Ja w moim kursie chciałbym Ci pokazać wszystkie kluczowe techniki pracy w tym języku. Rozpoczniemy od takich absolutnych podstaw. Pokażę Ci, jak przygotować serwer i jak uruchomić na nim pierwsze skrypty. Potem pokażę Ci wszystkie najważniejsze aspekty PHP. Pokażę Ci, jak działają funkcje, pętle, tablice, zmienne oraz instrukcje warunkowe. Poświęcimy także sporo czasu na omówienie obiektowych aspektów języka. W kursie położyłem duży nacisk na to, aby omawiane przeze mnie przykłady były nie tylko łatwe do zrozumienia, ale również bardzo praktyczne. Dzięki temu poznasz nie tylko najważniejsze składniki PHP, ale również dowiesz się, jak ich użyć do tworzenia własnych aplikacji, własnych skryptów. W krótkim czasie zdobędziesz wiedzę, która po prostu pozwoli Ci rozpocząć pracę nad swoimi własnymi projektami. To nie wszystko. Do kursu dołączyłem także wszystkie używane przeze mnie pliki oraz narzędzia. Przygotowałem także specjalnie dla Ciebie obszerny zestaw testów oraz pytań, których możesz użyć po to, żeby sprawdzić swoje bieżące umiejętności programowania w PHP. Zapraszam Cię więc jeszcze raz na mój kurs, który wprowadzi Cię w fascynujący świat tworzenia webowych aplikacji w języku PHP.